No, jest. Akurat kilkanaście minut później już nagrywam. Akurat teraz wygląda najlepiej, nie? O, czekaj, tutaj jest akurat księżyc z gwiazdką, nie? Ale to nie wszystko, bo zauważyłem jeszcze jedną. Tutaj. Nagrywam, żeby było, tak? Zdjęć nie będę robił jak szalony znowu. Dobra, tutaj też ledwo widać. Ale tutaj widać tą gwiazdę. Dobra, tak nie widać. Dobra, tutaj jest jedna gwiazda. A tutaj jest druga słynna para akurat tu. O. Nie no. Telefon się zjebał trochę. O. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. I narka. Tam już nie widać, bo trochę zamglona czy coś. Albo nie, trochę tam widać. O. Dobra, widać, bo tam miałem przyciemnione. Jeszcze trzymajcie się, do zobaczenia i narka, bo tam trochę będzie przyćmiewać w ogóle. Także trzymajcie się, do zobaczenia i narka. Albo w sumie zobaczmy jeszcze z tamtej strony, ok? Dobra. Okej. Okej. Dobra. Czy tam jakaś folia leży, ale to nieważne. Więc no, wygląda normalnie, typowy wieczór. Więc dobra, idźmy. Tutaj i tak nie ma za dużo. Okej? Dobra. Trzymajcie się. Do zobaczenia. I narka, jeszcze pokażę wam trochę. To były dwie gwiazdki, jeden księżyc, więc trzymajcie się, do zobaczenia i elo. Nie no, taki horyzont, że się napatrzeć nie można, nie?